Dzień dobry kochani, ja w takiej scenerii witam się z Wami. Lecę w wiadomym celu, jest poniedziałek, więc dzisiaj będziemy polować znowu na jakieś perełki. Nie jestem nastawiona na właściwie nic konkretnego. Zobaczymy, czy coś uda się złapać, czy nie. Bo słuchajcie, <clears throat> nie zawsze muszę coś kupować, a mam tak aktualnie fajną szafę, że z miłą chęcią w razie czego pokażę dla Was jakieś fajne stylówki. Także zobaczymy, jaki będzie dalszy przebieg filmu. Dobra, wracam do Was. Nie udało mi się wrócić bez niczego. Jak będziecie słyszeli jakieś klikanie, pikanie i takie dziwne dźwięki, to jest Pat, to jest Kubuś, który tutaj w tle sobie gra. Próbowałam go wygonić, ale jeszcze pięć minut, jeszcze pięć minut, jeszcze pięć minut, więc ja już nie mam tych pięciu minut. Chcę nagrać, chcę zmontować i chcę, żebyście dzisiaj mieli ten film, czyli jak najbardziej na bieżąco. No to zacznę może od rzeczy dla Kubusia, albo właściwie od Paragonu, dlatego że pamiętacie, jak w zeszłym tygodniu mówiłam, że zawsze sto trzydzieści złotych mi starcza? To i owszem, i tym razem wystarczyło sto trzydzieści jeden osiemdziesiąt pięć, gdyby nie to, że wzięłam coś za trzydzieści złotych, co nie było na wagę. Co za chwilę Wam pokażę, ale to przy moich rzeczach. Także suma to jest tym razem sto sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć. Pierwsza rzecz kubusiowa to jest taka bajerancka bluza, kochani. Bardzo fajna, szara, no jakość super, oryginalna Nerfa. Jest delikatnie większa, ale ja już w tej chwili Kubusiowi kupuję takie większe rzeczy, dlatego że chcę, żeby on się jak najlepiej czuł, wypierzemy i na pewno będzie śmigał. Ja w tej chwili robię tak, że Kubusiowi kupuję rzeczy na zasadzie zdjęć. Wysyłam zdjęcia do, do mojego męża, on <laughs> pokazuje Kubusiowi, Kuba akcept bądź nie i ja kupuję lub nie. A drugą rzeczą dla Kubuleńka są spodenki Moro. Krótkie spodenki Moro z Gapa. Jego dokładnie rozmiar, bardzo fajne, nigdzie nie, nie zniszczone, super naprawdę bajeranckie i przypuszczam, że jak je wypiorę, to od razu będą noszone, bo to jest Moro fanatyk. Jedna rzecz dosłownie dla Pawła, taka bardzo fajna bluzeczka na naramkach, Lee Cooper i słuchajcie, no oryginalna, ale coś śmiesznego, niby to jest rozmiar X X L. I teraz ja się zastanawiam, słuchajcie, bo ja dla Pawła jak coś kupuję, to po prostu mierzę to na sobie.
Yy, sprawdzałam, czy oryginalne, oryginalne i wiecie co, ja po prostu przymierzyłam ją i delikatnie była mi za duża, więc mówię, dla Pawła idealna. Zastanawiam się, czy to nie jest rozmiar czasem dziecięcy, yy, ze względu na to X X L, no bo to nie jest w żadnym razie rozmiar X X L, a swoją drogą kolor jest naprawdę super, nigdzie nie zniszczona, ekstra. No i za jakieś tam, wiecie, grosiki. I teraz tak, może zacznę od rzeczy, jeśli chodzi o siebie, tej nie na wagę. Tadam! Może już widzieliście po miniaturce, może nie. Udało mi się dorwać takie klaposzki Skechers Cali i to jest w Los Angeles. Stylizowane, robione, produkowane, nie wiem. Nowiusieńkie, z naklejkami, z metkami, słuchajcie, piękny kolor rose gold. I szczerze mówiąc, najpierw mnie przyciągnął kolor, potem to, że są zupełnie nowe, <laughs> potem, że są w moim rozmiarze, a ostatnie to dopiero zobaczyłam, że to jest w ogóle Skechers oryginalny. oryginalny. Także <laughs> bardzo się cieszę, będą noszone. Ok, telefon mi przeszkodził, już do Was wracam. Kolejną rzeczą dla mnie jest taka bardzo fajna jeansowa, crop topowa y, kurtka. Widzę, że trochę przekłamuje kolory, coś słońce szaleje, teraz tak troszeczkę zaszło, no ale wcześniej nie mogłam nagrywać, bo dopiero co właściwie zlądowałam się, ogarnęłam. To jest taki bardzo fajny kaki kolor y, z Topshopa, mój rozmiar, eseczka, to jest niby trzydzieści sześć trzydzieści osiem, bardzo fajnie wyglądają te kieszenie. Mają też dodatkowy guzik tutaj, nikt go tutaj nie, nie uciął, także ona też pewnie jest nowa. Pamiętam, że kosztowała chyba trzydzieści złotych albo trzydzieści dwa na wagę, także rewelacja. I bardzo mi się podoba to, że ona jest po prostu krótsza w stanie, czyli będzie fajnie mi robiła proporcjonalność mojej sylwetki. Następną rzeczą jest spódniczka i jak zobaczyłam te kolory, to po prostu oszalałam. Bardzo mi się podoba takie zestawienie kolorystyczne. I jak widzicie, mięta, granat, niebieski, biały, przepiękna sprawa. To jest firma George, trzydzieści osiem rozmiar i fajne ma to, że tu ma rozcięcie na nóżkę, także bardzo mi się podoba. Z tyłu jest gumka, a z przodu lub z tyłu, jak chcecie, można sobie zawiązać, jeszcze doregulować sznureczkiem. Także bardzo fajna, letnia, to jest sto procent wiskoza. Zobaczcie te kolory, po prostu hmm, obłędne. Ja tylko ją przymierzyłam. Jak zobaczyłam, że jest dobra, to mówię od razu ją biorę, jest moja. Także super. To jest w ogóle hit. Dorwałam koszulę.
Różową, pastelową taką pudrówkę w paseczki. Bardzo fajny fason oversize. Jak widzicie, ten rękaw jest tak śmiesznie tu skonstruowany. Tu w ogóle są paseczki, paseczki, a tył jest gładki różowy. Nie wiem, czy nie prześwietla, ale ona naprawdę jest taka pastelowo-różowa. To jest w ogóle Stradivarius, rozmiar M. I generalnie ona by poszła już dawno, ale na moje szczęście ktoś powiesił ją w dziale męskim. <laughs> Także udało mi się fuksem ją dorwać. To jest taki typ typowo oversize'owej koszuli, takiej luźniusieńkiej. Ja czasami lubię się tak luźno ubrać, do tego dżinsy, czy jakieś spodnie fajne, adidasy, czy moje białe forsy. To jest dokładnie moja stylowa i ja na przykład tak ze spokojem na święta bym się wystylizowała. Fajne tu widzę perłowe takie mm, guziczki, więc detale też są super. I ona kosztowała trzynaście złotych, bo ją też ważyłam, bo się najpierw zastanawiałam, potem jak zobaczyłam, mówię, dobra, trzynaście złotych. Co prawda koszul, to jest moja druga różowa koszula z lumpa. Obydwie są super. Także rewelacja i to jest sto procent bawełna, także ideolo. Tu a propos tej rzeczy zastanawiałam się, dlatego że rozmiarowo ona jest mi dobra. To jest bluzeczka Lacoste. E, oryginalna. Tu ma tego swojego, gdzie on jest, ten krokodylek. Tu jest ten krokodylek. Co prawda print jest trochę szalony jak na mnie, e, bo to jest takie ni to krowa, ni to jakieś zwierzę, takie coś ten. I generalnie mam plan, żeby sobie przerobić ten dekolt, dlatego że jak dla mnie jest ona trochę za bardzo zabudowana. Kosztowała na tyle mało, że stwierdziłam, że ja sobie ją tutaj ciachnę, zrobię sobie albo dekolt w łódkę, albo na jedno ramię. Ja tak lubię czasami sobie przerabiać niektóre rzeczy. Także się zdecydowałam ją wziąć ze względu na bardzo fajnie jakościowo, jakościowy materiał. O! <laughs> Teraz zobaczyłam, że Lacoste robi takie śmieszne, tu o, widzicie, metki jak krokodylek, takie trójkąciki. Taki detal. Ja lubię detale, także Lacoste mam, mam za chyba osiem złotych. <laughs> Także super. I ostatnia rzecz, to jest sukienka. I szczerze mówiąc, najpierw się zastanawiałam, a potem uświadomiłam sobie, że kosztuje chyba dwadzieścia złotych, tyle za nią zapłaciłam. Jest w super kolorze i stwierdziłam, że normalnie w sieciówce czy w sklepie też bym ją kupiła, dlatego że to jest mój kolor. Ja w takim koniakowym, pomarańczowym, ceglastym kolorze, to jest taki troszeczkę ciemniejszy odcień brzoskwini, w każdej brzoskwini akurat mi jest dobrze.
Ma bardzo fajny dekolt, śmieszny ma tutaj e, takie te falbaneczki, takie zwiewne, coś takiego. Dzięki temu ramiona wyglądają też tak smuklej. E, długość jest, mogłaby być krótsza lub dłuższa, no ale już niech będzie. Ona ma tutaj taką, widzicie, falbankę. E, przede wszystkim fajny e, ten dekolt, serek, więc bardzo ładnie podkreśla dekolt. Ja się na nią zdecydowałam, nie żałuję, dlatego że dwadzieścia złotych jak za taką sukienkę, którą zaraz wypiorę i przy trzydziestu stopniach gorączki będę po prostu nosiła razem z, o, pokażę Wam, jak to fajnie będzie wyglądało. To są te klapki z tą sukienką albo te klapki z tamtą spódniczką w paski. No, ja się cieszę. Ja lubię tak, jak wychodzę i już właściwie wychodząc mam prawie stylówki pobudowane, dlatego że do tej sukienki y, kurteczkę jeansową crop top też założę, będzie bardzo ładnie pasować, no to właściwie torebka i wychodzimy i mam stylówkę z lumpa za osiemdziesiąt złotych. No, jeden, nie jeden może powiedzieć, że dużo, ale ja uważam, że naprawdę bardzo fajne rzeczy udało mi się dorwać. Także słuchajcie, z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. To był haul lumpeksowy. Myślę nad następnymi stylówkami. No, mając takie rzeczy, to aż się prosi. Także pewnie będę coś ogarniać. A ja życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru. Widzimy się w następnych filmach. Pa!